Kurdos, bendas. Musten na dachen. Ich bin haswen o.
Volkswagen, das Auto.
A.
Suka, blie. Nie, nie, nie. Nie potrzebujemy.
O kurde, do wody wpadły mi się. Ampro, jupi.
Ja.
Ło, panie! Wyjechaliśmy z jeziorka.
<laughs> Weź go, weź go, weź go, złap, złap go, bo jest łapem.
O ci kurwa, spałuję gnoja.
Nogi mu łamiemy.
Połamię cię, gówniarzu.
Chyba. Ej, bo jak mnie zabiją 3 razy, to już po mnie, wiesz o tym. O kurwa. Gdzie ty jesteś?
O ty typiarzu.
Szybko ratuj moje pieniądze w banku, bo ci premii nie dam, Żydzie.
Ale on ma lepszą spluwę niż ja. Otwieraj, gnojcu.
Pierdalaj to.
Daj premię, a może tam pójdę.
Masz, kurwa, i zapierdalaj.
Dziękuję.
To śmiesznie wygląda. To jest ta godzina, czy coś ci to przychodzi? Już jadę.
Dostał! Z tak daleka.
Zaraz zobaczę, co się
Dwa razy.
Wsiadaj. Szybko.
Ała, ty kurwa gnoju.
Opancerzone jest to auto, wsiadaj.
Dobra. Zasuwaj za nim.
Ty, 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 ty. <laughs>
Kurwa, ty z takiej z ciebie kierowca jak ze mnie policjant.
Ja. Strzela do mnie, pomocy za tobą! <laughs> Panie policjancie, bo ja...
Ała, kurwa.
Zaraz nie będziesz mieć premii, no musimy go zastrzelić. Daj mi może jakąś...
Strzelam do niego właśnie. Tutaj jest typiarz. Spałuję typa.
Weź rozwal, rozwal go, bo możesz tam wejść przecież. A weź go aresztuj przez tego, przez ścianę. Możesz chyba.
Ała!